Już trochę nie budowałem czegoś mniejszego, czyż nie? Czas więc to zmienić. Nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam uniwersum Star Wars. Można tam znaleźć bardzo dużo ciekawych postaci, a sam świat przedstawiony jest naprawdę dobrze ukazany. Mamy tam dużo opisanych różnych okresów, które widocznie różnią się od siebie. Każdy z tych okresów ma w sobie coś wspaniałego, ale pomimo tego zdecydowanie najbardziej lubię okres wojen klonów i same klony właśnie. Niby takie same, a tak bardzo różniące się od siebie. I też taka będzie tematyka dzisiejszej konstrukcji. Ale zanim przejdę do budowy, to chciałbym tylko zaznaczyć, że jest to mod stworzony do kolaba Soldiers of the Republic, którego pomysłodawcą jest mocer Riventer. Link do jego Instagrama macie oczywiście w opisie tego filmu. Już siedem miesięcy temu pojawił się ten projekt, więc stwierdziliśmy, że fajnie by było zrobić taką swoistą reedycję. Jednak zamysł tym razem jest nieco inny. Oczywiście każdy z nas musi użyć klonów fazy drugiej z jakiegoś legionu lub jednostki. Dopuszczamy również klony, które nie kojarzą się od razu z fazą drugą, jeżeli występowały one w tym samym czasie co zbroje Phase dwa. Dla przykładu Airborne Trooperzy. Tym razem jednak nie każdy musi mieć inny legion. Choć będziemy się oczywiście starać, by nie było na przykład samych klonów z pięćset pierwszego legionu. I ostatnia zmiana to rozmiar. W pierwszej odsłonie tego kolaba prace miały wielkość dwadzieścia na dwadzieścia studów. Tym razem natomiast będą one nieco większe, ponieważ dwadzieścia cztery na trzydzieści dwa study. Dzięki temu będziemy mieli nieco większą dowolność w tym, co chcemy po prostu zbudować. Dobrze, ale zacznijmy omawianie tego, co ja zbuduję. Legion, którego użyję, to sto czwarty, czy też Wolfpack. Jako że nie chciałem się powtarzać z użyciem trzysta dwudziestego siódmego Legionu. Zresztą z tymi żółtymi panami planuję zbudować coś znacznie, znacznie większego. Ale dzisiaj nie o tym. Jak widać, klony to customy na oryginalnych częściach LEGO z wyjątkiem hełmów. Oryginalne legowe klony istnieją, ale są to tylko zwykłe klony z tego oddziału, nie mamy Wolfa chociażby, a poza tym są naprawdę bardzo drogie, więc wolę skorzystać z customów. Mamy oczywiście między innymi komandera Wolfa, który nie ma obecnie jeszcze antenki, bo nadal się zastanawiam, czy wywiercić dziurę w hełmie, czy też przykleić ją na stałe. Dobrze, natomiast klony będą tutaj walczyć z oczywiście droidami, mianowicie Super Battle Droidami oraz oprócz tego planuję tutaj dodać jeszcze Tactical Droida jako takiego dowódcę. Sama lokacja ma być czymś w rodzaju budynków roboczych. Sporo rur i tak dalej. Myślę, że wiecie, o co chodzi. Zacznijmy więc budowę od stworzenia ramki. Prosta rzecz, ale z każdej strony ma oczywiście tą samą grubość, co uzyskałem z użyciem chociażby brakietów. Nie mam nic więcej do powiedzenia na temat tego elementu, za to już po chwili. Jak widać, mamy ukończone schody. Koniecznie chciałem, by były one zbudowane pod kątem, dlatego że takie bawienie się z kątami zawsze dodaje uroku. Oprócz tego mamy wstępnie zrobioną wyrwę w podłożu, która odsłania znajdujące się tam rury, czy też okablowanie. Zresztą takowe rury znajdują się również z boku moca, widać je na przecięciu terenu. Po nieco dłuższej chwili natomiast wykonałem nieco chodnika oraz rozpocząłem budowę prawego budynku. W sumie jest to bardzo prosta konstrukcja. Potrzeba było tylko trochę pokombinować z kątami. Dlatego nie zwalniałem z budową i już po chwili, jak widać, ukończyłem cały chodnik, czy też podłoże. Oraz rozpocząłem drugi budynek. Początkowo układ budynków planowałem zrobić nieco inaczej, jednak ostatecznie ten wydał mi się najbardziej sensowny. Zamiast wąskiej alejki, teraz będziemy mieli bardziej otwarty teren. Jak już pewnie zauważyliście, doszło tutaj sporo rur, może się wręcz wydawać, że jest ich nieco za dużo, ale od razu uspokajam, że właśnie o taki mi efekt chodziło. Chciałem, by właśnie nie były to takie typowe budynki ala mieszkalne, tylko żeby cała okolica wyglądała jak takie jakieś wręcz fabryki. Nie zostało mi więc nic innego, jak dokończyć konstrukcję. I tak to wygląda. Cały szkielet konstrukcji już mamy zrobiony, oprócz jakichś rur dodałem również anteny oraz zwisające okablowanie między budynkami. To teraz dołożymy jeszcze tylko resztę detali oraz figurki. I mogę Was zaprosić na prezentację moca. I tak to wygląda. Nadal nie jestem pewien, powiem szczerze, tej konstrukcji, więc napiszcie proszę w komentarzach, co o niej sądzicie, bo mi z jednej strony się ona podoba, a z drugiej tak jakby coś mi w niej nie pasowało. Ale omówmy całą gotową już pracę. Jak widać, chciałem ukazać, że klony są nieco przytłoczone i że ten oddział Super Battle Droidów sprawia im spore problemy. Jeden żołnierz został właśnie trafiony, drugi osłania się od wybuchu spowodowanego przez Super Battle Droida z wyrzutnią rakiet, a jeszcze inny próbuje rzucić granatem w droidy. Myślę, że cała scena jest całkiem dynamiczna. Po stronie separatystów natomiast droidy niewzruszone podążają do przodu, a za nimi Tactical Droid. Niedawno się dowiedziałem, gdy chciałem sobie dokupić takiego jeszcze innego Tactical Droida, że jest on naprawdę drogi. W takich chwilach docenia się jeszcze bardziej to, że zbierało się kiedyś Lego Star Wars, ponieważ tak ja mojego posiadam ze zestawu, którego dostałem dawno temu. Ale o reszcie detali. Przełamałem tą całą szarość głównie z użyciem rur, czy też tych kabli. Najciekawszy kolor to Sand Red, czyli ta duża rura na lewym budynku. Nieprodukowany już kolor, którego użyłem również do jakiejś tam skrzyni. A propos skrzyni i innych pojemników, to te trzy tutaj przed Wolfem są stworzone z dwóch kolorów. Dark Blue, który pewnie każdy kojarzy, oraz koloru Blue Violet, który jest już od dawna nieprodukowany. I co? To tyle na dziś, widzowie. Dziękuję bardzo za uwagę, a za tydzień będziemy się widzieć na odcinku z omawiania LEGO kolorów. Trzymajcie się więc i na razie.